Siemaneczko, siemaneczko. A dzisiaj y, nagrody za Division Rivals plus robimy Ndombele. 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 Y, dzisiaj będę próbowała robić Mendiego Futmas. Mm, no więc tak, nagrody za Division Rivals, oczywiście ranga druga jak zawsze, dwadzieścia tysięcy monet, y, albo dwie mieszane paczki piłkarzy Prime, albo mieszane paczki piłkarzy Prime niewymienne. My bierzemy niewymienne paki, bo w sumie jest końcówka gry, wiadomo, jeszcze kilka mm, miesięcy, tak z trzy, no i będzie. A tutaj mamy Ndombele, którego zrobimy już na koniec. Yy, no i co? Lecimy. Yy, szanse w tych... Nie patrzyłem, jakie są szanse na trafienie tego w tych paczkach. Dobra, lecimy, lecimy. Pierwsza paka. Później zaraz będą za Ndombele paki wymienne, więc no. Oj, oj, ale to jest Copa Libertadores. Z Copa Libertadores. Jest Santi Cazorla i Ruben Neves. No to tak wiemy. Z, z kolejna paczka, może już nie Copa Libertadores, proszę. Nie, ekrany, jej! I walkout! Nie, nie, nie Parejo. Nie. Parejo drugi raz. Drugi raz Parejo. Aż mi się smutno zrobiło. Parejo. Niewymienny. Skoro jest niewymienny, to już sobie przepalimy jeden ze składów. O Ndombele. Bo w jednym właśnie z nich przepalam Parejo. Co jest? To jest ten skład? Nie, bo czy... Co jest? Jakoś sprzedałem. Dobra, to, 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 to zaraz zrobimy. Najpierw zr- zróbmy Spurs, bo tutaj jest Parejo. Nie, tutaj nie ma Parejo. Co jest? To tutaj był Parejo, tak? Ja już nie rozumiem naprawdę. Tutaj... Nie rozumiem nic. Yy... Musimy sobie przepalić właśnie Parejo.
No i pięknie. No niestety, Modric flashback. Modric flashback leci. No ale już cóż, cóż się mówi. Otrzymuję dużą złotą paczkę, którą otworzymy sobie zaraz. Jeszcze jedna ta. A, no tak, dobra, przyjmijmy sobie Parejo. Może teraz trafimy jakąś specjalną kartę. Na przykład... No nie ma ekranów. Ojoj, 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 ojoj. Eder Militao. Okej. Giovinco. Ale bez szału. Duża złota paczka premium. Ona jest wymienna akurat, więc... Tak i... Rodriguez, warty siedemset monet. O, i Ospina. Rica jakiś tam. Ajajajajaj. <gasps> Kotwica! Wiedziałem. Dobra, jestem już zadowolony, bo mamy kotwicę. Let's go. Dobra. I ta paczka. Ostatnia paczka, nie w tym odcinku, bo będzie jeszcze jedna, ale są ekrany. Nie ma walkoutu, ale ekrany. Brazylia, S P O. Jest to Talisca albo Oscar. Oscar. Oj, oj, oj. No był ten jeden walkout, ale... No nie wiem. Mam, będziemy mieli jeszcze jedną taką samą... Nie, nie taką samą. Będziemy mieli bardzo jedną podobną paczkę. Więc no... Kurde. Ja chcę oszczędzić sobie tu Fabinho. Yy, bo po prostu Fabinho mi się przyda bardziej niż właśnie taki gościu. I musimy sobie tutaj dać... Wszystko się nagrywa. Yy, wszystko się nagrywa. Dać gościa sobie jakiegoś. Yy, żeby to przepalić. No ale... Nie, jest osiem trzy, o Boże. A jakbym dał Mirandę, to by było tak, jak myślałem. Yy, tak, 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 tak. Momento, momento, już się robi, już się robi. Yy, kurde. Dobra, musicie chyba mi dać chwilkę.
O, Boniu, Boniu. No nie, no jeden z grania, naprawdę. No dobra, musimy sobie zmienić pozycję Fabinho. No i będziemy mieli to zrobione. Oj, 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 jak zawsze dużo płacenia. Jak zawsze. A nie ma in-, nie mogę nikomu innemu zmienić pozycję? No nie. Niestety nie. Dobra, yy, dajcie mi chwileczkę. I Ndombele już jest zrobiony. Yy, no tak źle. Chwila. Opa. Za-, wydałem na to nie wiem w sumie ile. No ale no. Oj, nie w tą stronę, przepraszam bardzo. Troszkę musiałem wydać na to S B C, na tamte wyda-, Fabinho to tyle. No tak, i oszczędzamy Fabinho, on pójdzie do składu, no bo sami widzicie, ile teraz jest warty. Y, no jest okej. Y, jeszcze jedna paczka, no i jest! Ndombele! Tonge Ndombele zrobiony do naszego składu. No i walkoucik, i walkoucik, i walkoucik. No i pięknie. Ndombele. Jest i on. Ale ta karta ładnie wygląda. dziewięćdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt trzy strzelania, dziewięćdziesiąt trzy podań, dziewięćdziesiąt osiem driblingu, osiemdziesiąt pięć obrony i dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. To jest karta, która kosztowała mnie około czterdziestu tysięcy. Około tak. Więc... No i go mamy. Mamy go. Ndombele. Super. Super. Zobaczcie to. Te statystyki są po prostu fenomenalne. No i os-, kończymy to oczywiście jedną paczką. No nie jest to super paczka, bo tu nawet rzadkiej karty nie musi być. I czy coś będzie, czy coś będzie? Oj, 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 oj. Wiecie co, ja chyba tak filmu jeszcze nie skończę. Widzimy się zaraz. Okej, zrobiliśmy skład na paczkę, jeszcze jedną. No i jak możecie, to zostawcie suba, łapkę w górę. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć. Albo i nie, bo są ekrany. I bez walkoutu, ale są ekrany. Trzymajcie się. Cześć. Iniesta.
Do zobaczenia.